Dzień dobry, witamy z siedziby Warty Poznań przy ulicy Spychalskiego. Witam trenera Warty Poznań, pana Dawida Szulczka. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, witam.
To pierwsza konferencja prasowa z udziałem nowego trenera Zielonych, a spotykamy się przed meczem piętnastej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. Przypomnę, że w sobotę o godzinie dwunastej trzydzieści w Grodzisku Wielkopolskim Warta Poznań zmierzy się z Wisłą Płock. Przed tym meczem dziennikarze nadesłali do trenera kilkanaście pytań, teraz je mm, odczytam. Pierwsze pytanie od redaktora Sławomira Lechny. Panie trenerze, na testach w klubie byli Macedończyk Dymitar Mitrowski i Francuz Abdoulaye Ouattara. Czy któregoś z nich widzi pan w zespole?
Nie mieliśmy jeszcze spotkania z dyrektorem sportowym, żeby o tym dyskutować, dlatego no nie mogę się na razie wypowiadać. Muszę najpierw porozmawiać z dyrektorem sportowym, przedstawić swoją opinię, którą już oczywiście mam, a potem albo dyrektor sportowy będzie przekazywał to dalej, albo po prostu przy najbliższej okazji powiem, jakie jest moje zdanie. Natomiast no, spotkanie z dyrektorem mam dopiero dzisiaj po południu, więc nie, nie chcę na razie się wypowiadać na ten temat.
Dziękuję. Redaktor Hubert Michnowicz. Dzień dobry. Jest pan już kilkanaście dni w nowym klubie. Czy coś pana mocno zaskoczyło tu na miejscu, czy też w drużynie i czy pa- tak pan to sobie wyobrażał?
Nie, nic mnie nie zaskoczyło, tak to sobie wyobrażałem.
Dziękuję bardzo. Drugie pytanie też w tej sprawie. Redaktor Mateusz Jarmusz. Jak trener ocenia stan zespołu, zarówno fizyczny, jak i psychiczny? Czy jest trener pozytywnie zaskoczony tym, co zobaczył na treningach?
Uważam, że em, trener Tworek zostawił drużynę dobrze przygotowaną e, pod kątem i, i psychicznym, i fizycznym, bo w momencie, kiedy przyszedłem, wiem, że to też było po zwycięstwie z Piastem. W momencie, kiedy przyszedłem do szatni, to widziałem, że jest bardzo dużo pozytywnej energii i takiego e, ognia. E, ta szatnia ma ze sobą dobre relacje i e, tak jak jest, taka jak jest opinia na zewnątrz, to, to ta opinia e, funkcjonuje tutaj też e, w środowisku i, i nie jest to tylko opinia, tylko jest tak naprawdę, czyli ten aspekt psychologiczny jest bardzo dobry. Jeśli chodzi o aspekt fizyczny, też jestem zadowolony. Trenowaliśmy teraz e, dosyć dużo, jeśli chodzi o objętość i intensywność, bo chciałem dużo rzeczy zrobić i zawodnicy dobrze znosili te obciążenia. Także jestem zadowolony z tego, jak drużyna wygląda fizycznie i psychicznie i mogę powiedzieć, że trener Tworek na pewno robił tutaj bardzo dobrą robotę, co te wyniki w poprzednich dwóch sezonach tylko potwierdzają.
Dziękuję. Właśnie o, o relację z trenerem Tworkiem pyta redaktor Dawid Dobrasz. Panie trenerze, czy kontaktował się pan z trenerem Piotrem Tworkiem po przejęciu zespołu?
Po przejęciu zespołu się nie kontaktowałem. Chcę najpierw wyrobić sobie swoją opinię i, i mieć pierwsze odczucia, pierwsze wrażenia. Na pewno do trenera zadzwonię. Ostatnio z trenerem kontaktowałem się w wakacje, bo miałem, e, chciałem wypożyczyć zawodnika z Warty i, i wtedy rozmawialiśmy na ten temat.
Dziękuję. Redaktor Paweł Jonik. Dzień dobry, panie trenerze. Czy jest pan zadowolony z czasu spędzonego z drużyną w przerwie, w czasie przerwy na reprezentację i co było dla was głównym priorytetem w trakcie treningów?
Tak, jestem bardzo zadowolony. Dużo rzeczy udało nam się zrobić wspólnie. Priorytet taki największy to było usprawnienie działań w świetle bramki i w obronie, i w ataku. W ataku dlatego, żebyśmy mieli po prostu więcej możliwości, aby te bramki zdobywać. W obronie dlatego, że chcę delikatnie skorygować to, co się działo, choć uważam, że, że Warta akurat w grze defensywnej naprawdę dobrze sobie radziła. No i też poświęciliśmy trochę więcej czasu na elementy związane z budową ataku pozycyjnego i z pressingiem, bo o tym już mówiłem wcześniej, że chciałbym to wdrożyć.
Dziękuję. Ponownie redaktor Dawid Dobrasz. Jak zapatruje się pan na to, że Warta wszystkie swoje mecze gra w Grodzisku Wielkopolskim? Czy uważa pan to za problem?
Nie, nie uważam tego za problem. Pracując w Wiśle trenowaliśmy w Myślenicach, a graliśmy na stadionie w Krakowie i też trzeba było dojechać na mecz. A tutaj dodatkowym atutem jest to, że już dzień wcześniej zawsze jedziemy, mamy zgrupowanie na miejscu, trenujemy na, na boisku tym głównym w Grodzisku. No i do tego z opinii piłkarzy i, i członków sztabu wiem, że wszyscy tam po prostu wkładają mnóstwo energii i jest wszystko profesjonalnie przygotowane, więc cieszę się, że gramy w Grodzisku, bo wiem, że ludzie tam poświęcają bardzo dużo uwagi i pracy, abyśmy się tam komfortowo czuli.
Hmm, dziękuję. Pytanie o sytuację kadrową tutaj od kilku dziennikarzy, więc spytam wprost, na kogo trener nie będzie mógł liczyć w sobotę.
No tak naprawdę wszyscy piłkarze, którzy byli dostępni na mecz z Piastem, są dostępni na najbliższe spotkanie. Ci, którzy nie byli dostępni, nadal nie są dostępni. Wrócił już do treningów Fiedosewicz. I jeśli chodzi o, o nowe osoby, to Robert Iwanow wraca po pauzie na kartki, wraca też ze zgrupowania reprezentacji, gdzie bardzo dobrze spisywał się indywidualnie w dwóch meczach. Zwycięstwo z Bośnią i porażka z Francją. Natomiast no, oglądałem, analizowałem pierwszy mecz z Bośnią dosyć szczegółowo i, i uważam, że naprawdę dużo się tam działo dobrego, jeśli chodzi o Iwanowa w obronie, więc jesteśmy bardzo dumni, że że nasz piłkarz tak dobrze sobie radzi w kadrze. Do tego ostatnio też naprawdę dobrze wyglądało to grając przeciwko gwiazdom światowego formatu, więc tylko się cieszymy, że, że będziemy mieli taką możliwość, że Robert do nas dołącza i, i walczy o skład.
Hmm, dziękuję. Ponownie redaktor Mateusz Jarmusz. Czy w meczu z Wisłą Płock zobaczymy ewolucję dotychczasowej gry Warty, czy raczej rewolucję?
Nie, na pewno zobaczymy ewolucję. Wiem, że ten czas, czyli dwa tygodnie, to, to nie jest jakaś, można powiedzieć, że nie jest to taki okres, żeby wszystko wywracać do góry nogami. Tak jak już mówiłem, no chciałbym, żebyśmy też potrafili częściej wyjść do, do pressingu. Chciałbym, żebyśmy też mieli trochę inny pomysł na budowanie akcji. I myślę, że te dwie rzeczy będziemy powoli wdrażać, natomiast na pewno nie będzie tak, że, że nagle będziemy drużyną, która wszystko zmieni.
Hmm, dziękuję. Redaktor Witold Puchalski. Dzień dobry, panie trenerze. Czy rozważa pan ustawienie drużyny z trzema obrońcami? Jest sporo kontuzji środkowych obrońców, a jednocześnie to um, dosyć ofensywne ustawienie drużyny.
Oczywiście, że rozważam. Samo ustawienie to nigdy nie jest dla mnie problem. Bardziej kieruję się tym, że grałem w swoim poprzednim klubie i w ustawieniu z trójką z tyłu trzy cztery trzy, trzy pięć dwa, ale grałem też w ustawieniu cztery dwa trzy jeden. Myślę, że jedno i drugie ustawienie czy system gry to nie jest problem dla piłkarzy Warty, ponieważ często grali na czwórkę z tyłu, a w ostatnim spotkaniu z Piastem było to ustawienie trzema środkowymi obrońcami pięć cztery jeden i, i też się sprawdziło, więc myślę, że, że to jest dla mnie dodatkowy komfort, że możemy grać i na trójkę z tyłu, i na czwórkę.
Hmm, dziękuję. Redaktor Paweł Jonik ponownie. W tym sezonie Wisła Płock to drużyna o dwóch obliczach. Na wyjeździe nafciarze zupełnie nie przypominają siebie samych z meczów domowych. Czy to dla pana i całego sztabu dodatkowa trudność w kontekście rozgryzienia rywala?
Myślę, że nie. Każda passa ma swój koniec. My zrobimy wszystko, żeby ta passa Wisły Płock na wyjazdach trwała dalej, bo chcemy wygrać ten mecz. Natomiast myślę, że po prostu czasami tak jest w piłce, że się nawarstwia w krótkim odstępie czasu takie coś, że, że się nie wygrywa na wyjeździe, a wygrywa u siebie i odwrotnie. Czasami zdarza się, że drużyna wygrywa kilka razy z rzędu na wyjeździe, nie potrafi u siebie, a potem to wszystko wraca do normalności. Myślę, że do, do końca sezonu Wisła Płock zacznie też punktować na wyjazdach, a mniej punktów na przykład zdobywać u siebie i będzie to całkiem normalne. Bardzo liczę na to, że wygramy z Wisłą i przedłużymy im tą passę negatywną, natomiast no my też nie skupiamy się na tej historii, bo, bo to jest przeszłość, każdy mecz to jest nowe otwarcie.
Więc no, myślimy tylko i wyłącznie o tym, jak tą Wisłę Płock pokonać i na pewno od pierwszego kopnięcia w meczu, już, już od pierwszej, można powiedzieć, momentów rozgrzewki, nawet na naszych treningach w ogóle na to nie zwracamy uwagi, tylko koncentrujemy się na swoich zadaniach.
Dziękuję. Ostatnie pytanie. Redaktor Hubert Michnowicz ponownie. Jak pan ocenia drużynę Wisły Płock z perspektywy ich dyspozycji na wyjazdach? Na jakie elementy gry zwrócił pan uwagę?
No to pierwszą część już powiedziałem. Jeśli chodzi o drugą część, no zwróciliśmy uwagę na pewno na to, że Wisła Płock dużo dośrodkowuje piłkę w pole karne rywala. Nie jest to drużyna, która buduje akcję do ostatniej tercji i, i szuka różnych rozwiązań, tylko jeżeli jest po prostu okazja wrzucać z głębi, z półprzestrzeni, spod linii, to piłkarze Wisły Płock to robią. Lubią też zagrać w sposób taki bezpośredni, czyli zaatakować przestrzeń za linią obrony długim podaniem. No i na pewno uwagę też zwróciliśmy na to, że Wolski czy Furman to, to dwóch zawodników, którzy pełnią rolę takich wolnych elektronów. Bardzo dobrze czują wolną przestrzeń i w tą przestrzeń schodzą. Czasami zdarza się, że któryś z nich, często też Rasak, schodzi do boku, robi tam przewagę. A jeśli chodzi o sam system gry, to Wisła Płock gra w najróżniejszy sposób, różnymi ustawieniami, czy to cztery cztery dwa w rombie, czy zdarzało się, że grali trzy cztery trzy, pięć cztery jeden w obronie niskiej. Także nie, nie koncentrujemy się na tym, że tam będzie jakaś stała forma występować. Oczywiście wiemy, co jest mocną stroną Wisły Płock, natomiast naprawdę chcemy bardziej narzucić swoje działania i, i być taką drużyną, która będzie drużyną aktywną, a nie, a nie reaktywną tylko.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Debiut na konferencji już za trenerem, teraz czeka nas debiut na boisku. Ten mecz w sobotę o dwunastej trzydzieści. Zapraszamy serdecznie Państwa i do udziału w meczu, i do udziału w pomeczowej konferencji. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo, panie trenerze. Życzymy Państwu miłego dnia. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.